Halo.
Witam ciebie, Jasiu.
Siema.
Co byś chciał powiedzieć widzom?
Kolega lubi się bać, w sensie grać w horrory i dlatego zleciliśmy mu to zadanie, bo jest zresztą najlepszy w te gry. I tyle chciałem powiedzieć w sumie chyba. A jeszcze napiszcie w komentarzach, kogo zima zaskoczyła.
Dobrze. Słyszeliście słowa Janeczka?
No to
I on was pozdrawia. Żegnam. Żegna Janek.
nara. Siema.
Dobra. Szybko wam streszczę, co się działo w drugiej nocy, w pierwszej próbie. W tym momencie przepisywał kod. Leciało dalej. Nic się więcej ciekawego nie działo. No i tu dostał jumpscare'a i game over.
Nie! Gdzie? Dobrze, pierwsza śmierć, możecie już mi liczyć. Montażysta. Co? A poza tym pozdrawiam Elevena. Pozdrawiam Elevena. A, jakbyście pytali. O. Czemu? Czemu nie zrobiłem aktualizacji? To przed aktualizacją, tą nową wersją, to jest trudniejsze. A ja kocham wyzwania. Więc no, więc wiecie. O, dobra, jedziemy. Jadymy. Szybciej. Tak musiałem się pobawić. Dobrze. Wszystko jest. O Jezu, wykrzyknik. Tu był wykrzyknik, dobra. O Jezu. Ja pierniczu. Dobrze. Nie możemy na jego myszką najechać. Hej, ciekawe, co się tu do niego latarka poświecił. To jest bardzo dobry pomysł. Już tam taktyka na mnie śmiałka i na tego starego, parchatego, brzydkiego, czarnego dziada. To nie jest rasizm. Powiedziałem na jego. Ten SCP jest, akurat ma ten. Ten SCP, to ja mówię, że on ma akurat czarny kolor.
Kolejny skrót nocy.
Wiedziałem! Kurwa! <laughs> Ale patrzcie, ja już mam skilla. Ja już mam skilla!
Jakby było wam mało skrótów nocy, tu jest kolejny. Pamiętajcie, że on ma skilla.
Kurwa mać. Nie, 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 ja muszę coś zacząć. To są bindy, na drzwi i tak dalej. Nie, ja muszę zacząć. O! Dobra. A właśnie. To są te entity wszystkie, co odkryłem. Tego już wiem. Właśnie. Już wiem. Na jego trzeba maskę. Coś się... Nie. Okej. O nie, ja wiem co to... Nie. Ojoj. Tu na jego co drzwi trzeba. Idziemy dalej. Jakby te nagranie wyjdzie z pół godziny.
Z tej strony znowu montażysta. Wam powklejam wszystkie jumpscary, jakie dostał po drodze do tej nocy. Do tej próby, w której właściwie przeszedł tą noc drugą.
Jak on mi jeszcze raz, ten gnój zasrany, siądzie koło drzwi, bo on już się tak wnerwia. Ja nic nie mogę zrobić. Jakby, come on. Co ci zrobiłem? Że ty masz strasznie brzydki ryj. Ktoś ci to o tym mówił? Ty masz naprawdę brzydki ryj. A mama mówiła, nie ćpaj przed spaniem, nie ćpaj. The fuck? Ja pierdzie. Nie! Ostatnia próba. Najwyżej nie wiem. To jest po prostu moja głupota, że ja zdycham. To jest moja głupota. Mieszam, ale ja życie, ale wypier... Bo nikt go nie chce tam. Nikt go nie lubi. Nie, taki jest hasło już nie. Dobrze? O, dobrze. Jakby... Bro. O, orzeszek jest tam, dobra. Wywalaj. Dobra. Jest dobrze, bo orzeszek jest sam. Ty betoniarzu. O. Stoi tam. Przy pierwszym kogu nie ma. A jak też będzie?
Spina, czy nieśmiałka nie ma, czy płaszka, czy jak go tam nazywacie. Pierwsze odwiezienia żadnego ataku. Fajranci! Ej! O. Tu sobie grzecznie stój. O. Grzecznie sobie tu stój, orzeszek. No, nie, no. Okej, mamy drugą już. Troszkę się obstrałem. Jakby trochę przesranko ja mam. To mocne. Ty! Gdzie ty się wybierasz, orzech? Ty, bo orzech mi gdzieś idzie. Nie ma go. Ty, bo orzech mi się gdzieś wybiera. No, klepaj się stamtąd. Orzech, siedź tam. Nie wiem, tak będę robić to na konsolce. O, już trzecia, jeszcze na 50% jest trzecia. Jest na styku, no, zależy ile razy oni chcą przyjść do mnie. Orzech poszedł. Orzech stoi tam, dobra. Stój tam. Bo, o nie! A dobra, to nie. O, są wenty. Oj, oj. Teraz wierzyłem. Mam przerwę. Nie! Tak jak trochę jakbym grał w FNAF 1, crossover FNAF 1, crossover FNAF 2. Na razie mam 4. Typcie, typiarzy. O nie, jeszcze na piątej nie mam 30 tylko procent.
O kurczę. Muszę to zaraz sprawdzać. Muszę zrezygnować. Stój tu. Dobra. On nie może tutaj mi wpaść, bo ma przesranie, jak on mi tu wpadnie. Muszę patrzeć na tego typa, żeby mi tu nie wskoczył. Dawaj, no nie no. Tragedia, 25%. Nie, jest dobrze, dobra. Czwarta energii. Na styk pójdzie, idealnie. Klepaj się stąd. Teraz stary dziad będzie. 45 mamy, 20%. Ja tak gram pod wpływem tego. Szybko. O. O. Jedziemy. Nie wiem, gdzie jest orzeszek, bo ja nie chcę go szukać teraz przy tych kamerach. O, tu stoisz, dobra. Oj, on jest blisko. Dawaj! Nie! Kurczę! Dawaj! On tu jest. 6, 7. Jest! Udało się! Udało się! Jest! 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 Udało się przejść! Jak na styk! Jezu! Dobra. Nara. Żegnam was. Jutro ja gram trzeci odcinek. Nara. Żegnam.